Mateusz Borek, witam Państwa. Mam nadzieję, że czeka nas wspaniały mecz. Towarzyszy mi dziś Roman Kołtoń.
Dobry wieczór wszystkim oglądającym mecz telewidzom, a także tobie, Mateuszu. Sądzę, że czeka nas dzisiaj niesamowite widowisko.
Wszyscy, kibice, trenerzy, dziennikarze oczekują dziś ciekawego meczu, w którym będzie królować ofensywa. Piłkarze raczej nas nie zawiodą. Kibice swoim głośnym dopingiem podnoszą dodatkowo rangę tego widowiska. Obie drużyny składają się z bardzo utalentowanych zawodników. Zapowiada się zatem bardzo ciekawy mecz. Oddaje strzał. Cudowna parada. Decyduje się na samotny rajd. Zrobili co tylko mogli, by tylko trzymać piłkę poza polem karnym. Za nami 15 minut. Rozgląda się za partnerami. To może być szansa na otwierającą bramkę. Może spróbować wkręcić piłkę w szesnastkę. Bardzo kiepska próba. Oddał strzał, ale strasznie chybił celu.
Jego głód bramki był chyba za słaby.
Drybluje z lewej strony. Ogromna szansa na wrzutkę z lewej flanki. Przyjmuje podanie. Złapał przeciwnika. Rzut wolny.
Nadal w posiadaniu piłki. Gwałtownie zaatakował rywala i spowodował rzut wolny. To będzie żółta kartka i myślę, że zdawał sobie sprawę z kary już w momencie ataku na przeciwnika. Teraz będzie musiał chodzić na paluszkach przez resztę spotkania. Może się wkręcić.
Bramkarz przejmuje kontrolę nad piłką.
Prostopadłe podanie rozpoczyna atak prawą stroną. Piłka poszła do przodu. Bez goli. I tak już chyba zostanie do przerwy. Oczywisty faul. Za to należała się kartka, ale sędzia postanowił być tym razem wyrozumiały. Są na dobrej pozycji po prawej stronie boiska. Delikatne podbicie piłki. Mocny strzał. Wpadła! Bramka! Gol na otwarcie. W doliczonym czasie gry pierwszej połowy. To niesamowity strzał głową. Kibice, którzy licznie się tu zgromadzili, zostali nagrodzeni.
Wspaniała akcja.
Roman, oni naprawdę na to zasłużyli, czyż nie?
O tak, to wisiało w powietrzu.
Pędzi z piłką na prawym skrzydle. Chce wykorzystać szansę na dobre dośrodkowanie. Dobra wrzutka. Mamy pozycję spaloną. Obrona może odetchnąć z ulgą. Mamy koniec pierwszej połowy. Gracze schodzą na przerwę, a ja się zastanawiam, co ciekawego powiedzą im trenerzy. Co sądzisz o pierwszej połowie?
Moim zdaniem pierwsza połowa była rewelacyjna, bardzo ekscytująca.
Wynik 1-0, a zawodnicy obu drużyn przygotowują się do drugiej odsłony spotkania.
Rozpoczęła się druga połowa. Czy piłkarze zmienią coś w swojej grze? Oba zespoły wznawiają grę w takich samych składach, w jakich grały przed przerwą. Czeka na wsparcie ze strony kolegów. Są teraz w posiadaniu piłki. Sędzia orzekł, że gramy dalej. Nie traci piłki. Zostają w posiadaniu piłki. Dobry odbiór. Odbiera piłkę. Upłynęło 15 minut drugiej połowy. Nie trafił w piłkę i sędzia gwizdże rzut wolny. Chyba bardzo ucierpiał i wymaga opieki lekarza. Próbuje rozerwać obronę rywali. Decyduje się na strzał głową w kierunku bramki. Odbiera piłkę. To kiepskie podanie nie mogło dojść do celu. Nie daje sobie odebrać piłki. Przed nami ostatni kwadrans. Przejmują piłkę. Podprowadził piłkę do przodu. Dobra piłka w centrum pola. Strzela. To jest róg. Bramkarz wyrzucił piłkę za linię. Piłka opada tuż przed bramką. Próba strzału. Dobre zagranie obronne, które wybiło atakujących z rytmu. Może to okazja do strzelenia bramki. Będzie szansa na bramkę. Tym razem nie uda się przedostać. To było zbyt oczywiste zagranie. Dobre zagranie obronne i piłka odebrana.
Ależ błąd obrońcy. Piłka została odebrana. Podanie przejęte przez obrońcę. Oto gwizdek i koniec meczu. Naprawdę włożyli mnóstwo sił w to zwycięstwo. Ich kibice mogą być zachwyceni wynikiem oraz ich postawą na boisku. Roman, co było dziś decydującym czynnikiem?
Myślę, że dostali to, co chcieli dzięki swojej determinacji.
Tym samym kończy się nasza transmisja. Roman, dziękuję za twoją dzisiejszą obecność w studiu.
To było fantastyczne popołudnie z futbolem.
Do zobaczenia i usłyszenia podczas następnego meczu.